Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kaś i witam Was w kolejnej gierce na tym kanale Factory Outlet Simulator. Tak, kolejny symulator, ale ja uwielbiam symulatory, także dajcie znać w komentarzach, czy Wy również lubicie symulatory. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Zarówno ja, jak i Karolina ogrywamy, lubimy symulatory i będzie ich, myślę, coraz więcej na tym kanale, więc jeżeli je lubicie, to koniecznie zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco i żeby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Kochani, weszłam sobie tutaj w ustawienia, oczywiście, żeby sobie posprawdzać, poustawiać i tutaj sobie, słuchajcie, zobaczyłam, może bym trochę tą muzykę przyciszyła, myślę, że tak, że to będzie dobry pomysł. Prędkość cyklu dnia można sobie ustawić. Ja zostawię tak, jak jest od samego początku tutaj zaznaczone. No i nawet, słuchajcie, można zrobić, czy mają pojawiać się kradzieże, czy też nie. Nigdzie nie oglądałam gierki u nikogo. No to będzie moje takie pierwsze spojrzenie na tą grę. Zobaczymy, o co tu chodzi i jak nam się tutaj będzie grało. Mamy ładowanie, gra jest w języku polskim. Kupiłam ją na Steamie, na fajnej promce, ale już tej promocji, z tego co wiem, nie ma. Stwórz swój znak. Kliknij na znak nad sklepem i wybierz kolor i markę. Oh my god. Dobra. Także słuchajcie, mamy tutaj fabrykę swoją, z tego co czytałam w opisie tej gry, to będziemy tutaj produkować, a potem sprzedawać rzeczy. Tam na obrazku, <laughs> na grafice tej gry widziałam, że mogą to też być ciuchy, czyli dla mnie, słuchajcie, coś mega, mega fantastycznego. Ale dobra, słuchajcie, musimy stworzyć... No i co? No, kliknij na znak nad sklepem i wybierz... A tu chyba, tu. To jest nasz sklep? O, jaka mała ociupinka. Ojojoj. No ale dobra, no od... Jezus, jak tu jest ładnie. Jakie... Mogę wskoczyć do wody? Nie, a kurde, ale bym popływała. Już się skończyło lato, skończyło się wakacje, skończyły się upały. U mnie, słuchajcie, leje, pada, jest zimno. Z 12 stopni, dajcie spokój. Chętnie bym tutaj sobie wskoczyła w jakie ładne widoczki tu mamy. Fajnie, tak przed pracą sobie, słuchajcie, usiąść, popatrzeć, a po pracy to już w ogóle ideolo. Okej, idziemy, słuchajcie, idziemy stworzyć, ale ja nie wiem, jaką ja chcę nazwę. Ja nigdy nie umiem w takie rzeczy. Proszę mnie tutaj Factory Outlet. To ma być sklep ze wszystkim, z tego co czytałam. Różne rzeczy tutaj będziemy sprzedawać, więc mogą to być tak naprawdę ubrania. Nie wiem, co tam jeszcze będziemy mogli sprzedawać, więc ciężko mi w sumie. Słuchajcie, jak macie jakiś pomysł, to oczywiście dawajcie znać w komentarzach. Myślę, że będzie to można zmienić tą nazwę. Nie wiem, nie wiem, nie umiem. <laughs> Nie mogę si zrobić. Czy wy w to wierzycie, że ja nie mogę zrobić si? Kasi. Halo. No ej, wiecie co? Co ja tu jeszcze klikłam coś, no. Ja to...
Jak wymyślę sobie nazwę kanału, to jest po prostu... No, dobra. Będzie Kasiak Shop. <laughs> Boże, jaka beznadziejna nazwa. Kolor tytułu, kolor obrysu. Dobra, zróbmy sobie coś takiego może... Kurde, nie wiem. Nie wiem. Dobra, to zrobimy sobie, słuchajcie, kolor obrysu, to. A coś w takim różu bym chciała. To będzie cała paleta barw, myślę. O, kolor tła. Dobra, dobra. O, zróbmy taki fiolecik, a jeszcze może bym sobie zrobiła biały ten napis, o taki. I kolor światła, czy... O ja, ale jasna, kolor jasny. Słuchajcie, to musi być kolor taki jasny, żeby nas było widać po prostu z drugiego końca miasta. Escape, zamknij, tak? Yeah, słuchajcie, mamy swoją budę. Włącz światła, włącz przełączniki fabryki i sklepu. Okidoki tutaj. Ło, tu mamy, jakie tu jest, wow, monitoring mamy. Tutaj coś mamy, raport dzienny, dzień dochodów. Ej, ale tu jest normalnie supi. Dzień wydatków, całkowity obrót, dochód dzienny, wydatki wewnętrzne. Wynagrodzenia pracowników, spłaty kredytów. No tak, no kredyt pewnie, jak to ja wezmę szybko. Tutaj mamy, ja nie wiem, gram w to 3 minuty, już mi się podoba. Fabryka, sklep. E. Okej. Jej, zobaczcie, nastała jasność. Okej, zamykamy. Ej, podoba mi się już, tu jeszcze nic nie mamy, a mi się podoba. Dobrze, komputer, mój sklep, licencję, kup licencję, forever. Uuu, dobra, dobra, ale mam laptopika, użyj E, dobra, czyli tu trzeba będzie E manewrować, widzę. Mój sklep. Tu. Mój sklep, okej. Licencja, okej, kup licencję. Ciuchacze, zgadzam się na zakup licencji produktu. Umowa ta daje nam prawo do produkcji i sprzedaży tego produktu w grze. Okej, jest, mamy to. Ile mamy pieniędzy? Gdzie? Zero, a no genialnie. Kup maszynę do produkcji. Oho, ale za co? Ja nie mam pieniążków. Zakupy, dobrze. Wnętrze, wnętrze. Kup przedmiot o nazwie maszyna. Okej. 1. Potwierdź zamówienie. I gdzie to będzie? Umieść maszynę na podłodze fabryki. Tutaj. A jaka taka mała ta maszyna? E. Czyli to jest nasza fabryka. Obrócimy ją sobie, tą maszynę. Tu może, na razie tu sobie postawimy. O. Cyk bajera. Jaka fajna. Pokaż produkty, przenieś, sprzedaj. Nie, nie, nie. Komputer, zakupy. A ja chcę produkty jeszcze zobaczyć. E. Tutaj t-shirt, t-shirt. <laughs> Śmieszne. A wszystko, czyli wszystko, czyli mamy tylko 3 t-shirty tak naprawdę. Kolorowa nić, kolorowy materiał. Ej, czy ja sobie tutaj będę mogła wymyślać nazwy, czy nie?
Komputer zakupy. Boże, muszę się przyzwyczaić do tego. Komputer zakupy, surowce. Teraz musimy surowce i jedną kolorową nić musimy kupić i biały materiał, czyli będziemy mieć pewnie biały t-shirt z jakimś czerwonym napisem. Materiał? Halo? Tutaj, metalowy biały materiał. Ok, potwierdź zamówienie. Idziemy sobie tup, tup, tup. A to co to jest? Automatyczne ładowanie 35, nie wiem. Gdzie jest nasze zamówienie? Produkuj. Aha, tu już jest w maszynie? Tup, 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 tup. Produkuj. Dobrze, to zróbmy E. Produkuj t-shirty na maszynie. Białe. No dobrze. Produkuj. Mamy t-shirt, patrzcie. Już zaklipowane nawet. Wow, no kurczaki. To jest dopiero maszyna. Okej, i teraz musimy kupić mały stojak na t-shirty, czyli jakiś mebel, na którym te t-shirty będą wisieć. Dobrze, zakupy wnętrze chciałam. A nie już rozszerzenia. Mały stojak, nie na spodnie, na t-shirty. Mały stojak na t-shirty. O, jaki czad! Stół mamy. Sobie tutaj postawimy. Tu chcę mieć, o. Ale się jaram. I co teraz? Umieść swoje t-shirty na stojaku. Naciśnij, przytrzymaj lewy klik na półce, trzymając pudełko w ręku. Czyli ja tu muszę sobie tak złapać i idziemy tutaj. Dobrze, okej. Dobra, ale super. I to sobie tu mogę odnieść? Jak mam to? G. Dokładnie, żeby nam one tutaj wlatywały, prawda? Stwórz i zapisz swój własny projekt t-shirtu. Komputer, mój własny projekt t-shirtu. O matko boska. Mój sklep, projekty teraz. Mój sklep. Nie licencja. Projekt. Nazwij ja cię sunę, to będzie ale jazda. Prześlij obrazek. No. Boże, zobaczcie to. Jaki czad. Halo, a mogę... Chciałam trochę zmniejszyć to, ale widzę, że to mi się nie zmniejsza. Ja... O nie, facet, nie chcę ciebie. Nie, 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 nie. Jak mam to cofnąć? Halo, nie chcę tego typka tu. Nie. Dobra, jeszcze raz. Tu mamy, proszę bardzo, moją buzię. Ale no, zobaczcie, robię rozmiar obrazu i to się nie zmienia. Dobra, trudno. Kąt, nieprzezroczystość. Nie, no musi być przezroczysty.
No dobra, aha, okej, dobra, dobra. I teraz tak, musimy sobie pomalować naszą bluzkę. I ja bym coś może zrobiła w takim delikatnym fiolecie, taki liliowy kolor, rozmiar pędzla. Ale nie no, halo. Jak tu się cofa? Ja nie wiem, jak tu się cofa. Czyli najpierw musimy. To taki bardziej jest róż. A tu mam jeszcze siebie? Dobra, to czekajcie, zamalujmy to. No niech będzie taki róż, dobra. Chociaż bardziej chciałam coś w takim fiolecie, żeby to pasowało. O, no, czy to jest fioletowy? Nie no, będę miała swój własny t-shirt. Czy wy to ogarniacie? A może... Aha, dobra, ja wiem. Czyli mogę zrobić mniejszy, najpierw muszę zmniejszyć, a potem muszę go przykleić. No dobra, ale... Nie, ja to muszę jeszcze raz od początku. <laughs> Trzeci raz to robię. No dobra, tylko zrobiłam tu, przód wygląda tak, a tył wygląda tak. No to może słuchajcie, sobie zrobię i na przodzie, i na tyle. Ej, ale to tak prześwituje, zobaczcie, chamsko. I co? I teraz z tyłu znowu będzie tak dziwnie. No dobra, zostawmy to tak. Można dać jakiś tekst, ale myślę, że nic już tutaj nie będziemy chyba kombinować, bo się i tak nie zrobię, jakbym chciała napisać Kaś. Także nazwa projektu... Kurczę, kurczę, kurczę. A mogę z dużych liter? Blue Sky. Tak, kurczę. Po angielsku. <laughs> Cena? Mogę wybrać cenę? Ten twój projekt został zapisany, możesz go zobaczyć w zakładce projektów na maszynie. Dobrze. Dobra, musimy kupić surowce do naszego projektu. Użyj. Czyli musimy kolorową nić i kolorowy materiał kupić. Tak, i zaawansowany papier do wzorów. Tu jest podstawowy, zaawansowany papier do wzorów. Potwierdź zamówienie. I co teraz? Stwórz swój własny projekt na maszynie. Możesz zrobić... <laughs> Jak się jaram. Produkuj. No hit. Moje bluzeczki. Aha, bo oni dają... A, oni dali mi nowy kosz. Dobra, rozumiem. Nowe pudełko. Jakie ładne to jest. Ile to? 10 chyba. Komputer, mój sklep, etykieta, ceny. Musimy cenę. No słuchajcie, najwyższa jaka może być. Ile tysięcy za to, sorry. Aktualna cena 6,70. No jakie 6,70? Ja chciałam dziś 1000. Kliknij na... Okej, już możemy otworzyć. Dobra, zróbmy... Ja nie wiem. 7. Zastosuj rabat. Wyprzedaż letnia, Black Friday, wyprzedaż... Nie, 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 żadnych wyprzedaży. Na razie nie, nie, nie. Idziemy teraz wyłożyć na półki. I co ja mam z tym robić, proszę mi teraz powiedzieć?
Czekajcie, muszę zrobić normalnie zdjęcie i wysłać to do Korci, nie? Co to jest po prostu za gra? Okej. Idziemy położyć. Ja bym chciała jakoś ładnie powiesić je. Przytrzymaj i umieść. Możesz umieścić na półce tylko licenc... To gdzie ja je mogę? O, tu. O, jak ładnie będą wisieć. Pięknie. To po jednej tylko tu mogę? Nie. Tak. Jezus Maria, zobaczcie, ktoś wchodzi do sklepu i widzi moją facjatę? To trochę jak tacy znani youtuberzy, nie? Wiecie, że oni mają swoje sklepy i tak dalej, tam sprzedają koszulki ze swoją podobizną, czy tam kubki, czy ręczniki, czy nie wiem, co oni tam jeszcze, skarpetki, czy coś sprzedają. I co? Tylko ty... <laughs> Dobre to jest. No dobra, zaniosę to sobie tutaj, bo chyba więcej nie mogę powiesić. No tutaj jest przynajmniej miejsce, słuchajcie, tutaj jest przestrzeń, żeby to wszystko kłaść. <laughs> Dobra, słuchajcie, ale mega. Teraz będziemy sobie otwierać sklep. O, tu mamy otwarte, otwórz E. O, i się zamienia. No dobra, i co? Sprzedaj produkt. Przy kasie usuń tagi bezpieczeństwa. No nie, no ja naprawdę będę klipy zdejmować? Dzień dobry, co pani kupiła? Czy moją bluzkę? No. E. I co? Już? Pani kartą płaci. Weź kartę E. I ile ona tam ma do zapłacenia? Razem 7. Okej. Dziękuję serdecznie. Do widzenia. Niech mi się pani pokaże w tej bluzce. Niech pani przyjdzie. Przyjmij zamówienia hurtowe. Jeszcze musimy, jak mam stąd wyjść? Użyj. Komputer, mój sklep. Hurt. Zamówienia przychodzą z całego świata. Możesz wybrać to, które najbardziej ci odpowiada. O, tu mamy 6 ofert. Oferta pierwsza. Ale ja nie mam tyle pieniędzy. No to nie, no to my najpierw musimy, słuchajcie, zarobić i pewnie weźmiemy tą najtańszą, czyli ta jest chyba 75 najtańsza. 60 w koszulek, tak? T-shirtów. Czas dostały 40 minut. To załadunek... Mhm. No ale dobra, no my i tak musimy najpierw zarobić na to. Idzie ktoś tu w ogóle? Tak tu nikt nie mieszka, halo. Tu nikogo nie ma, ale jak tu jest ładny teren. Uuu, tu będziemy mieć jeszcze pewnie. No, ej, to może być naprawdę pokaźny sklep i produkcja. Tu też mamy, tu widzę same jakieś takie hale produkcyjne. Tutaj coś jest, tu jest ok. No dobra, i wracam, bo się zgubię.
O, tam ktoś siedzi na ławce. Dzień dobry, proszę pana. Otwarłam swój... Stoi, nie siedzi na ławce. Otwarłam swój sklep. Czy chciałby pan wpaść i może kupić koszulkę? Rozmowa, koszulkę dla żony? Co to? A, on się tu rozkłada i on sprzedaje? Nie, nie chcę facet. A czy mi tu w ogóle coś pika, jak ktoś przychodzi do mnie, czy nie? Może tu już jest, wiecie, masa klientów, a mnie nie ma. No nie ma masy klientów, niestety. W ogóle widzę, że te ceny się tutaj zmieniają, bo przed chwilą było 75, a już jest 125 umowa. Ej, podpisałam umowę, a nie mam pieniędzy? Sprawdź obszar portu i zakończ samouczek. Po samouczku możesz dostarczyć zamówienia tutaj i na lotnisku. Możesz dostarczyć zamówienia tutaj i na lotnisku. A K? To co? Aha, to mi się schowa, dobra. Co tu, ciuchcia? Dworzec. I co? Mam te bluzki już, czy o co chodzi? Załaduj do pociągu. Jakiego pociągu? Wsiąść do pociągu. Tam jest samolot? Byle jak... Ej, a to nie znaczy, że Załaduj do pociągu, to... A to... To może ja je muszę zrobić? I im dostarczyć. Ej, to może o to chodzi, a nie, że ja kupiłam. O Jezu, są klienci, a mnie tu nie ma. Widzicie to, co tu się dzieje? Ja muszę rozklipować. Okej. I pani płaci kartą i 7. No pani, co tak mało? Czemu tak tylko jedną? Wow, ile tu jest klientów. A ja sobie poszłam na spacer. O, wydajemy kasę. Pobrane 50, czyli reszta 40. Raz, dwa, <laughs> Boże, raz, dwa, trzy. Okej, dzięki. O, tutaj te twarze to... 3 moje bluzki wzięła, no hit. Dobra, no dziękuję pani ślicznie. Reszta 19. 15, 16, 17, 18, 19. Kasiak Shop. A czekaj panie chwilę, bo ja sobie tu dołożę, to dołożę tutaj E. No już idę. Już moje bluzki są wszystkie wykupione? Ej, a to ja mogę tu do kosza wyrzucić, żeby mi to nie przeszkadzało? Rzuć. Dobra. Już, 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 już. Patrzcie, ile klientów. E. Klip. Cyk. I kartą pan płaci. 4 tylko. No niestety. <laughs> Ten sklep nie ma wystarczających liczby kas. A przestań. Dobra, zdjęliśmy klipa. Pani ma tutaj gotówkę, reszta 13. Dobra, dzięki. Dzień dobry. Uuu, spodobały się, widzę panu moje sweetaśne bluzeczki. Karta E.
18, dobra. No, drodzy Państwo, pani jaką ma ładną sukienkę, 3 t-shirty, dziękuję serdecznie. Bardzo mi miło, że przychodzicie Państwo do mojego sklepu i musimy resztę 8. I reszta 16, dziękuję. Czy tam coś jeszcze jest, bo ja nie widzę. Ale chyba tak, skoro się tutaj kręcą. Czy nie ma przymierzalni? Oj, no nie ma. <laughs> No nie mam przymierzalni jeszcze, drodzy Państwo, niestety. Nie podoba mi się ta dekoracja? Ty typie, co ci się nie podoba? Po co tu przyszedłeś i kupujesz? Mogłeś wyjść. Co ty sobie myślisz, że będę tutaj biegać za tobą? Nope, nope. No, facet, kupuj i ja zamykam. Bo już jest, słuchaj, 19:20. O, spodobała się panu moja bluzeczka kartą. Dobrze, 7. Dziękuję bardzo. I wychodzimy. Czego? Nie mogłeś znaleźć white t-shirt? No jak? A to co to jest, jak nie white t-shirt? No, naciśnij klawisz, aby przejść do rana. Dobra, przejdźmy sobie do rana i zobaczymy. Załaduj do pociągu. No to kurczę, czy ja naprawdę to pokaż produkty? Ej, ale już jest otwarty sklep, a ja nie chciałam otwierać jeszcze. Reszta 6, to czekaj, ja muszę zamknąć ten sklep. Jakie mamy torby w ogóle, Kasia Shop, wyjdź no stąd. Bo ja nie zamknęłam. Zamknij. Tak. No i dobra, kochani, myślę, że tym akcentem będziemy, może tu o, takim widoczkiem sobie zakończymy. Będziemy sobie <laughs> kończyć ten odcinek. Patrzcie, idą tam, idą ludzie, oni przyszli do naszego sklepu, a ja zamknęłam. I on idzie z naszą torbą tam fioletową, hit. No, także będziemy sobie kończyć ten odcinek. Kolejny dzień chyba będzie trzeba wyprodukować, mi się wydaje, te t-shirty i wysłać tam, pójść do tego pociągu i im dać. Zobaczymy, czy to o to chodzi, bo ja myślałam, że ja kupuję, tak? Zamawiam dostawę t-shirtów, no ale to by też trochę było bez sensu, bo ja je sama robię, więc no nie pomyślałam, ale zrobię te t-shirty może o, tak, żeby nam czas nie leciał. No i trochę jeszcze tutaj posprzedajemy. Grafika tych ludzi taka średnia, ale to jest gra w wczesnym dostępie, także tutaj wszystko się jeszcze może zmienić. To też bym chciała powiedzieć. No, jeżeli Wam się podobał ten odcinek i chcecie kolejne, zostawcie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.